Cześć, z tej strony Top Auto Kraków, Robert. Mamy tutaj Cuprę Formentor, gdzie robimy wyciszenie nadkoli oraz drzwi przednich i tylnych. Nadkola przednie już mamy zrobione, całe gotowe. Drzwi zaczynamy przy nich pracę. Wyciszenie seryjne wygląda w ten sposób, czyli mamy plaster dziesięć na dwadzieścia. To wszystko, co mamy w drzwiach, jak również z tyłu. Jeden plaster, nic więcej. Na tapicerce drzwi działamy już z wyciszeniem. Seryjnie wygląda to w ten sposób. Mamy tu Formentor, gdzie wyciszyliśmy już nadkola i wyciszamy drzwi. Są już wyciszone drzwi wewnątrz. Następnie mata trójwarstwowa do ściany grodziowej drzwi, tak i tapicerka z tyłu, tak i również z przodu. Za chwilę składamy i będzie wyglądała jak z drugiej strony, czyli tak jak oryginał.